Ze studia Voice House Sport in Brief Jarosław Kuźniar. Robert Kubica wygrywa legendarny dwudziestoczterogodzinny wyścig Le Mans w najbardziej prestiżowej kategorii Hypercar. To jeden z największych sukcesów w jego karierze i w polskim motorsporcie w ogóle. Polak jechał w barwach prywatnego zespołu A F Corse razem z dwoma kierowcami z Chin i Wielkiej Brytanii, ale to on przeciął linię mety. Tak o swoim osiągnięciu mówił na antenie Eurosportu.
Winning Le Mans uh, is, is special.
Zwycięstwo w Le Mans to jest coś wyjątkowego.
Uh, it's one of the toughest races.
Jeden z najtrudniejszych wyścigów na świecie.
Uh, have been very close a few years ago uh, when, uh, of course, in L M P two category, on my first Le Mans when we lost the, the race on the last lap.
Byłem blisko tego uczucia kilka lat temu w kategorii L M P dwa. W moim pierwszym Le Mans, gdy przegraliśmy na ostatnim okrążeniu.
Uh, but this time everything worked perfect and uh, winning in overall is even better than L M P two.
Ale zwycięstwo w Hypercarach oczywiście smakuje lepiej niż w L M P dwa.
Uh, it has been, as always, a demanding uh, week, uh, but fortunately we made everything possible.
Ten wyścig jest bardzo wymagający, to jest wymagający tydzień, ale tym razem zrobiliśmy wszystko, aby wygrać.
Uh, we keep, uh, kept our heads down uh, when we had to. We
dwudziestoczterogodzinny Le Mans to jeden z najbardziej wymagających i prestiżowych długodystansowych wyścigów na świecie. Pierwsza edycja odbyła się w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku. Tor liczący ponad trzynaście kilometrów jest jednym z najdłuższych w całym kalendarzu wyścigów. Polska reprezentacja piłkarska będzie mieć nowego selekcjonera. W czwartek z tej funkcji zrezygnował Michał Probierz. To finał burzliwego zgrupowania w czerwcu, po którym Robert Lewandowski stracił opaskę kapitańską i opuścił drużynę. Zadeklarował wtedy także, że nie zagra w reprezentacji, dopóki Probierz będzie selekcjonerem. Probierz prowadził reprezentację od dwudziestego trzeciego roku. Pod jego wodzą biało-czerwoni rozegrali dwadzieścia jeden spotkań. Bilans to dziewięć zwycięstw, pięć remisów i siedem porażek, w tym ostatnia jeden do dwóch z Finlandią w meczu pierwszym zresztą eliminacji Mistrzostw Świata. Bilans bramek to trzydzieści cztery do dwudziestu dziewięciu na korzyść biało-czerwonych. Następca Probierza będzie szóstym selekcjonerem polskich piłkarzy w ciągu siedmiu lat. Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej chce przedstawić go jak najszybciej. Wśród kandydatów przewijają się nazwiska Nenada Bjelicy i Jerzego Brzęczka. Do końca roku biało-czerwonych czeka jeszcze pięć spotkań kwalifikacyjnych do Mistrzostw Świata i jeden mecz towarzyski. Polscy siatkarze niepokonani w pierwszym turnieju fazy grupowej Ligi Narodów rozgrywanym w Chinach. Biało-czerwoni gładko wygrali z Holandią, Japonią i Turcją. W ostatnim meczu ograli trzy do zera Serbię i tym samym zakończyli walkę jako liderzy tabeli z kompletem zwycięstw i punktów. Żadna inna drużyna nie ma takiego bilansu. Kolejny turniej Ligi Narodów Polacy rozegrają pod koniec czerwca w Chicago. Ich rywalami będą Włochy, Kanada i U S A oraz Brazylia. Ostatnie zawody grupowe z tej serii odbędą się w lipcu w Gdańsku. Jeżeli Polacy znajdą się wśród ośmiu najlepszych drużyn po pierwszej fazie, awansują do turnieju finałowego, który odbędzie się na przełomie lipca i sierpnia w Chinach. Jednak najważniejszym tegorocznym turniejem w kalendarzu siatkarskim są Mistrzostwa Świata. Turniej startuje trzynastego września na Filipinach. Rywalami Polaków w fazie grupowej są Rumunia, Katar i Holandia. Biało-czerwoni są wyraźnymi faworytami.
Szwed Armand Duplantis po raz dwunasty w karierze pobił rekord świata w skoku o tyczce. Tym razem po raz pierwszy w karierze zrobił to przed własną publicznością na mitingu w Sztokholmie. Duplantis w pierwszej próbie uzyskał wysokość sześć metrów dwadzieścia osiem centymetrów. Poprawił tym samym własny najlepszy wynik świata z lutego o centymetr. Do Duplantisa należy już dwanaście rekordów świata w skoku o tyczce. Pierwszy ustanowił w dwa tysiące dwudziestym roku. Przeskoczył wtedy wysokość sześć siedemnaście. Od tamtej pory całkowicie zdominował rywalizację w tej dyscyplinie. W wywiadzie na początku roku stwierdził także, że jest w stanie komfortowo przeskoczyć barierę sześć trzydzieści. Dwudziestopięcioletni Duplantis to najwybitniejszy tyczkarz w historii. Poza dwunastoma rekordami świata ma na swoim koncie także dwa złota olimpijskie, dwa mistrzostwa świata i trzy mistrzostwa Europy. Sztuczna inteligencja wkracza do piłki nożnej. W nowym sezonie zawodowe ligi piłkarskie w Belgii wprowadzą nowy, ulepszony system wideoweryfikacji V A R. Będzie go wspomagać A I. System wykorzystuje sztuczną inteligencję do generowania trójwymiarowego obrazu boiska i wszystkich graczy w czasie rzeczywistym. Następnie automatycznie wybiera najlepszy kąt i kadr do analizy spornej sytuacji. Operator dalej będzie weryfikował wyniki pracy systemu, ale użycie A I ma skrócić czas oczekiwania na decyzję do trzydziestu sekund. Nowy V A R będzie także dokładniejszy. Kamery pozwalają na rejestrację dziesięciu tysięcy pikseli na klatkę, a to oznacza wyraźną poprawę w stosunku do obecnych systemów. Technologia umożliwi także wyświetlanie linii spalonego w czasie transmisji meczów i bardziej zaawansowaną analizę taktyczną drużyn i pojedynczych graczy. Nowe kamery V A R pojawią się w belgijskiej pierwszej i drugiej lidze mężczyzn, w rozgrywkach kobiet i lidze młodzieżowej. Wszystkie kluby uzyskają szczegółowy wgląd w wyniki pracy kamer. To było Sport in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief, wszędzie tam, gdzie lubicie słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club możecie tego briefa także przeczytać. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.